Siemanko widzowie, z tej strony Kozak, a wy się tego na pewno nie spodziewaliście, bo ja dzisiaj wydropiłem Leona. Leona, legendarnego Leona, rozumiecie? Dajcie łapkę, dajcie suba, dzisiaj testujemy Leona. Tą nową postać, po prostu jestem zdziwiony. Teraz co dopiero minutę temu wydropiłem Leona. Dobra, lecimy dzisiaj dwie gierki solo i dwie na parach. Dobra, lecimy do odcinka z pierwszą gierką. Pierwszy raz, guys, I'm playing. Czyli pierwszy raz gram Leonem. Dobra, pierwszy mecz, pierwszy mecz. To nie jest ściema, widzieliście, że to pierwszy mecz jest, dobra. No to... Ej, naprawdę niezły jest nawet. Czekaj, bo ja muszę wygrać na początku. Ej, dobry. O kurde. A dostałem. Aha, okej, pierwsza gierka. No super, tak powiem, super. Super, no super. Dobra, lecimy z drugą. Oh my god, czy wygramy, czy nie? Nie wiem. A może wygramy. Albo się wygrało. Co? Zrestartowało mi. Jeszcze raz będę musiał. Kurde. Ajajaj. Restarta mi zrobiło. Dobra. Restarta mi zrobiło, musiałem ładowarkę odłączyć. Dobra, lecimy z drugą gierką. Dobra. Oh my god. Pierwszą gierkę nie mówmy, po prostu nie wiem, coś się stało, nie wygrałem, nie zrobiłem victory. Dobra, druga gierka. Dobra, o, Bull tu jest, Bull. Ej, szybki on jest. Nie. On mnie zaraz zabije. Dawaj typa. Nie, jeszcze tu tik jest, dawaj, chodź tu. Dawaj. Nie, nie, on mnie zabije. Leży. I ult. O, leży, leży. Please. Jest. Jest! Dobra. I top dwa już. Say what? Czemu tak top dwa? Co? Dobra, to sobie skrzynki pozdobywajmy. W ogóle te klejnoty. Po co? Co? A, tam jest Rosa, to jest dobra. No to Rosę możemy puknąć łatwo. Sześć klejnotów. Dobra, myślę, że może być sporawo. Myślę, że może być sporawo. Nie, nie ma. O, tam jest, dobra. O kurde. Ma tego. Dobra, zbierzmy sobie tego jeszcze.
Nie, nie ma jej tam. Do... Ej, dobra, ej, możemy to wygrać, naprawdę. Emotka. I lecimy. Dawaj, dawaj. Proszę. Dawaj. Please. Dawaj. Jest! Wygraliśmy. Na solo. Pierwsza, druga gierka na solo, dobra. Fajnie, bo naprawdę Leona wydropiliśmy i to jest super, uważam. Dobra, lecimy teraz na parach. Pierwszą gierką. Dobra. Ale ja zdziwiony jestem, że ja tego Leona. Ja myślałem, ten, widzowie, że ja po prostu, wiecie, że ja mam zero szans na wydropienie Leona. Po prostu zero szans. A teraz jak trafiłem tego. Trafiłem ten. Eee, jak ono się nazywa? Bibi trafiłem. No to, to mamy tego. Victory może dobry być, bo naprawdę. Mamy Victory, możemy nawet drugie miejsce mieć, ale na pewno top trzy będziemy jednak. Bo widzicie, Leon i Bibi, no, jednak dobre. Ej, Farel dziesięć to się nazywa. Ej, dobra, fajna nazwa, naprawdę. Po, pozdrawiam, pozdrawiam. Chodź tu. Taki kurde kozak jesteś? Jak ja? O, chodź tu. O, ta Bibi jest dobra. Ta, ten gracz jest dobry, naprawdę. Dawaj to, dawaj go. Leży, leży Jackie. Dawaj, chodź tu. O, o, nie, nie leży. To, a, to jest ten tik, dobra, chodź, tu typie leżysz. Na heada! Dobra, łatwo. Pier-, pierwsza gierka na parach iks de. Dobra. Ej, zrobimy sobie jeszcze jakąś jedną gierką. Może na, na tym, na zbiorach klejnotów jeszcze może zagramy jedną, co? No. Ale testing Leonu. Dobra, lecimy z drugą gierką. Teraz bez pauzy i ten. Dobra. No to super. Jak powiedzieć? No dobrze nawet te co trzy gierki. Dw-, dwie wygrane. I tą początkową mi trochę słabo poszło. Teraz Penny mam. No to będę musiał się teraz postarać, powiem tak. Krótko i wyraźnie powiem, że <laughs> muszę się postarać, no bo nie wiem, nie wiem, czy to wygram. Penny dawno też Penny mam, ale dawno nią też nie grałem, więc też to trzeba powiedzieć, że... A czemu tu w ogóle przeciwników nie widać? Dobra, Colt. Aj, na siedem H P gościu przeżył. Chodź tu, typie. Teraz chyba Leonem. Mieliśmy grać tym. O, ty. Leży chyba. Ona leży. Leży, dobra. O kurde. Dawaj go. A nie, nawet niezły. Ja na, ja na dziewięćset cztery H P. Ograliśmy, dobra. O. Dawaj misio. Dobra.
Co to? Nie, laguje mi! Laguje mi! O nie! To mi laguje. Nie, laguje mi. O nie. Proszę. Nie lagować mi, panie. Chodź tu, Poko. Poko ready, Poko ready, Najlando oraz i. Dobra, dawaj, ja biorę napój sobie. No i co? Ciśniemy. Chodź, panie. Leży jeden. No i drugi. No. Jak masz ten napój z Leonem, to jest dobrze, bo naprawdę, to jest kozak, to jest koks. Po prostu. Jak masz ten napój z Leonem, to jest po prostu super. Bo naprawdę, widzieliście, ograłem dwóch przeciwników napoikiem, no. No i jak dzisiaj? No i co? O, mega skrzynkę sobie jeszcze otworzymy. Co? Może jeszcze coś wydropimy? Nie, no to jest niemożliwe. Jak dzisiaj jeszcze wydropimy z tego, to to nie wiem. Testujemy Leona i ten, i taka nowa postać. Nie, nie wydropiła nam się nic. Dobra. Co jeszcze ulepszymy dzisiaj? No bo ulepszonko. I nowe wdzianko. E, dobra. No to dziękuję wam dzisiaj za odcinek. Testowaliśmy Leona, no wyszło nam dobrze dzisiaj, no jak powiedzieć można. No i dajcie łapkę, dajcie suba, bo naprawdę dzisiaj fajny odcinek, przyjemny. No i do widzenia.